Spokojnie. Przyjdzie.
Chciałabym już coś wiedzieć. Jak możesz być tak nieludzko spokojny?
To efekt uboczny mutacji. Wiedźmini rzadko się denerwują.
A jeżeli coś mu się stało?
Kapitan wygląda na takiego, który potrafi o siebie zadbać.
Może i potrafi, ale ten Cintryjczyk to nie byle jaki przeciwnik. Udało mu się wykraść książęce wino sprzed nosa moich gwardzistów. Gdyby nie przypadek, nigdy byśmy się o tym nie dowiedzieli. A przede wszystkim to on wyznaczał wampirowi kolejne ofiary. Trzeba nie lada tupetu, żeby szantażować takiego potwora.
Wciąż nie wiemy, czy to Cintryjczyk stoi za porwaniem i szantażem. Mógł zajmować się tylko kradzieżą wina.
Nawet jeżeli tak było, to potem sprzedawał je szantażystom. Jak dla mnie to czyni go współwinnym.
Bez względu na to, czy to Cintryjczyk jest odpowiedzialny za te morderstwa, musimy go znaleźć. Nawet jeżeli nie jest to jego sprawka, to może wiedzieć, kim jest nasz szantażysta. Poza tym jest jeszcze jedna kwestia, równie ważna jak to, kto zlecił zabójstwa. Dlaczego to zrobił? Słyszysz? Ktoś idzie.
Co tak długo? Powinieneś tu być już kilka godzin temu.
Okazało się, że Cintryjczyk nie pracuje sam. Walczymy nie z jednym człowiekiem, a z całą grupą. Nasłał na nas kilku bandytów i wywiązała się walka. Jeden z gwardzistów ma złamaną rękę, a drugi strzaskane kolano. Będzie kuleć. Za twoją głowę, Wiedźminie. Też podobno wyznaczył niemałą nagrodę.
Jestem przyzwyczajony. Nie pierwszy raz ktoś na mnie poluje.
No tak. Wyobrażam sobie. Sprawdziliśmy, kto wynajął ten magazyn portowy, do którego wcześniej wieziono wino. Okazało się, że najemcą był podstawiony żebrak. Znaleźliśmy go i przepytaliśmy. Tego mężczyznę, który zapłacił za wynajęcie magazynu, spotkał żebrząc pod bażanciarnią. Tam pomógł nam zwykły przypadek. Kelnerka przypomniała sobie, że niechcący wylała wino na szlachcica mówiącego z cintryjskim akcentem.
Jak wyglądał?
Podała rysopis, jakich wiele. Przystojny, przyzwoicie ubrany mężczyzna z brodą, żadnych znaków szczególnych. Właściwie równie dobrze to mógł być każdy. Ale na szczęście pamiętała, kim była jego towarzyszka. Cintryjczyk spotykał się z Cecylią Belante.
Z tą śpiewaczką? Słyszałam o niej, podobno jest bardzo utalentowana.
Z tą samą. Natychmiast udaliśmy się do jej domu. Cecylii nie było, ale przesłuchaliśmy jej służbę. Jedna z pokojówek twierdzi, że Cecylia ma się dziś wieczorem spotkać z cintryjskim szlachcicem. Zaprosiła go na przyjęcie organizowane przez Mandragorę.
Co to za Mandragora?
To klub, który zrzesza miejscowych artystów. Malarzy, rzeźbiarzy, ale też trubadurów i tancerki.
Nigdy o nim nie słyszałem.
Robią wokół niego otoczkę bardzo ekskluzywnej loży dla wybranych. Co jakiś czas urządzają przyjęcia, na które zapraszają tylko bogatych mecenasów. Zakładają maski balowe, a potem piją i flirtują.
Wygląda na to, że jeżeli chcemy go dopaść, to musimy iść za nim na przyjęcie.
Wiedźminie, czytasz w moich myślach. Zbiorę ludzi i otoczymy miejsce spotkania. Mysz się nie prześliźnie.
Wykluczone. Jeżeli Cintryjczyk rzeczywiście ma ludzi w mieście, to może się zorientować i znowu nam ucieknie.
Racja. Musimy działać ostrożnie. Najlepiej będzie pójść tam i wtopić się w tłum.
Dokładnie tak zrobimy.
My? Wasza miłość.
My, to znaczy ja i Geralt. Pójdę z Wiedźminem. Przyda mu się moja pomoc.
Gdzie odbędzie się to przyjęcie?
Mandragora spotyka się zawsze w tym samym miejscu. W rezydencji na terenie Górnego Miasta. To bardzo elitarna okolica. Geralt, przebierz się w coś odpowiedniego i spotkajmy się w Górnym Mieście w zaułku Szalbierzy.